Panie i panowie, panie i panowie, co tu mamy? Jesteśmy w kuchni Preppersa, czyli mnie we własnej osobie. I co tu takiego mamy? No, mamy słoninkę. Mamy słoninkę soloną, w przyprawach, obtoczoną. I to jest taki sposób wschodni na konserwację słoniny. Jak to się robi? Kupujemy o takiej grubości właśnie słoninkę w sklepie i obtaczamy ją różnymi przyprawami. Ten egzemplarz jest obtoczony papryką i solą. No i jakiś czas w chłodnym miejscu, no, czyli w lodówce, taka słoninka musi się przegryźć. Musi się na bogato przegryźć tą solą, przyprawami. To tak na oko, im dłużej, tym lepiej. O, można czosnek jakiś dodać, um, plasterki czosnku, można ją tak obłożyć, jak ktoś lubi smak czosnku, zapach. E, można dodać jakieś inne zioła aromatyczne. I ona się tak fajnie konserwuje. Taka słoninka. Tak myślę z doświadczenia, chociaż nigdy tyle nie wyleży, że ona może do kilku miesięcy leżeć. No, powinna być trzymana w chłodnym pomieszczeniu. Pierwotnie na wschodzie się to trzymało w kamionkowych garnkach z solą. I te warstwy słoninki były poprzesypywane tutaj ładnie solą, tak? Kamienną, tak? A tu mam akurat taką himalajską. Nie, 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 to tam nie ma znaczenia, jak w lodówce trzymamy aż tak bardzo. E, no i ta słoninka się chodzi, cały pic jest w tym, że ona się tak fajnie przegryza, że jest taki tutaj taki efekt zamarynowania tej słoninki, nie? No i potem co się z tym robi? No to się je, nie? E, ma to dużo kalorii, ma też dużo soli, także proszę o ostrożność, jeżeli ktoś tam ma jakieś nadciśnienie czy coś, bo jest to mega słone. No ale generalnie tą słoninkę można na różne sposoby wykorzystać. No, ja jem surowo, na surowo tą słoninkę. Tutaj sobie kawałeczek odkroimy. Tak żongluję trochę, żeby dla Was film kręcić fajnie. Dobra, cieniutkie plasterki. Ok, mamy tu cieniutki plasterek, tak, taki. Widać, ona tak w środku już jest troszkę taka zamarynowana. Jak najbardziej, tak. No i co robimy? No, wkładamy tu, no, tam gdzie. Mm, mm. Słuchajcie. Słone jak cholera. Bo wziąłem ten kawałeczek zewnętrzny.
Czegoś herbatką zapić. Będzie. Ale już ten, ten kawałek tu, ten odcinek od-, odcięty, już aż taki słony nie jest, tak? Ta sól już równomiernie przechodzi i ten kawałeczek już nie będzie aż taki słony. No, jak weźmiemy taką zbyt cienką słoninkę, gdzieś tam delikatnie przerośniętą mięsem, bo właśnie nie, nie bierzmy przerośniętej mięsem, nie? On jakieś takie malutkie farfocle są. Takie jakby, no nie będę tego pokazywał, tak jakieś żyłka, tak jakieś malutko, ma, ma malutko tego jest, ale ja to odkładam. Nie jem tych kawałeczków farfocli. No widzicie, to jest taki przerost delikatny, boczkowy. Tak, no to nie idzie tego przegryźć. No ale jak to się przysmaży, czy no, no można to w jakiś sposób do jajecznicy dodać, tak? Na wiele sposobów można wykorzystać tę słoninkę. A ja sobie jeszcze pozwolę tu na, na ten kawałek. Mm, no słuchajcie, no. Miodzio. Miodzio w gębie. Ja potrafię jeść i jeść to. Niestety kaloryczne. Co jest zaletą w terenie, czy w trudnych warunkach. Niekoniecznie jak się w biurze pracuje, tak? Dobra, nie będę robił maniany, bo no, no zaraz ten kawałek cały zniknie. I tak, żeby stało się tutaj jak powinno być, ten kawałek odkrojony, który tu odkroiłem, przesypię jeszcze solą, żeby sobie to się marynowało. Natrę solą troszkę, natrę, natrę. Dobra, niech sobie tu na talerz to wyląduje. I do, i do lodówki. No co? Dobra, na pożegnanie postawmy czosnek, żeby coś było w kadrze. Czosnek też lubię. No, fajny, fajny tutaj, fajna rzecz. I co? Zachęcam Was do zrobienia słoninki samemu. Przyprawy, papryka, sól, no zwykła sól po prostu może być. Przekładamy to, obsypujemy to na bogato. <clears throat> No i do lodóweczki i niech się marynuje. Macie jakieś swoje sposoby, znacie w ogóle ten patent ze słoninką, to komentować. Okej, hejka, hejka.